Siema, z tej strony Ezio Auditore, a to jest już mój trzeci odcinek, jak będziemy otwierać karty. Dzisiaj także sobie otworzymy pojedynczą saszetkę. No i co? Dzisiaj kupiłem akurat z Iniestą, Tevezem, Mellbergiem i sobie ją otworzę. Aj. Ale ciężko. To tak. Szlak. O dobra. No i dobra, jakoś otworzyłem. I teraz sprawdzajmy. No tutaj Kiesling, Akinfiew, tutaj cztery karty, Balotelli, Christiansen, AF, Khedira. I to niestety, ale wszystko to powtórki, więc tutaj nic sobie, ani nic. Nic ani nic z tego nie zrobimy. Także będę się z wami żegnał. Pozdrawiam i cześć.